Ma widzowie, witam was w nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj będziemy odpalać o takie coś, które się przewaliło. Teraz to poprawię. No i
Kamerzysta kameruje.
widzimy się, jak już będzie. Widzowie, teraz są pomocy, ale to nie to odwalić, zaraz się widzimy. Moment, kiedy jest to podpalane, duża procent szans jest, że niestety to nie wyjdzie. A teraz jest podpalane.
Kura delikatnie.
No właśnie, takie są problemy. Kamerzysta coś sobie nie radzi. Mogliśmy się lepiej przygotować, niestety. Myśleliśmy, że nie będzie kapać woda, ale jest niestety tragiczna wilgoć. Ale widzę i poszło. Oddalmy się trochę, chodź Fnafik. Fnafik, oddal się. Ja przybliżę kamerę. Przybliżyliśmy kamerę.
Ja to mogę później zapytać.
Oj, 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 urwał się knot, niebezpiecznie. Podejdziemy trochę, choć to bardzo jest niebezpieczne, to odejdzie. Podpalamy teraz. Nawet porządnie, nawet ten papier podpal. Podpaliło się.
Kurde, i dupa. Ty, ale to nie jest
Nie żarcik. Daj tą zapalniczkę.
Nie.
Daj, daj, dam lepiej. Teraz Fnafik próbuje od maseczki sznurek podpalić. Bardzo ryzykowne, jak to Fnafik robi. O tyle
Patrzcie, muszę chyba przebić nie otwory jakoś.
Daj Fnafik mi to do papier podpal, bo tak to nic nie będzie. Nie świeci.
Kurde, zamknij
Dół podpal, bo tam są za...
Nie.
Daj to.
Dawaj, bo zrobię, bo to
O kur... Oczywiście prawie żebym się zjarał, bez komentarzy, widzowie. Fnafik jest bardziej doświadczony w takich rzeczach.
Ja to może nie wrzuciłem na kanał, ale tyle tego gówna podpaliłem już, że to jest...
Niech on to robi. Fnafik.
Kurde. Widzowie.
No nas jest ciemniej, widzowie, bo ja oczywiście użyłem rozjaśniacza, byś cokolwiek widzieliście. No to już chyba nie wyjdzie niestety.
No niestety.
Mogłem wziąć zapalniczkę, ale niestety nie pomyślałem, bo ja zapalniczka jest lepsza, ale może jutro zrobimy nowe podejście.
Może się uda.
Chyba że Fnafik zaryzykujesz i stałą maskę podpalisz, może wtedy by poszło.
Czekajcie, ja mam pomysł.
Dobra, się
No.
Nie, to musi... No, to już kilka, bo...
O, czekajcie, bo wyciągnąłem sznureczek.
Ojoj, sznurek znowu się...
O, jest dobrze.
Sznurek się pali. Weźmij to na siłę tak może po prostu.
Kurde, wypada to. Czekajcie, widzowie.
Jesteśmy w takim kijowym miejscu, żeby inni nas nie zobaczyli, bo wyjeżdżają.
No trochę tak.
Sorry, że tak długo nie wrzucałem, ale po prostu nie było czasu. Próbuję, ale niestety jest tak ciemno, że po prostu nic nie widać.
No właśnie nic nie widać, nic nie widać, ale...
U nas widać dobrze, ale FNAFik niestety problem ma z widocznością. Boi się, że coś sobie zrobi. No i chyba zapalniczka poszła.
Chyba tak.
Jakoś się trzyma jeszcze. Ale już się widzowie paliło, nie, coś...
Coś się odwaliło. To jeszcze...
Może jeszcze jutro zrobimy takie... Ale widzę...
Kurde, ten klucz nie
Maskę podłącz, bo wtedy będzie torpeador. Nas chyba trzeba zakończyć film, bo nic nie chodzi. Nic nie idzie po naszej myśli.
Nie, to koniec.
Teraz to nawet zgasić się nie chce. O, widzowie, podpaliło się. Oddal się FNAFik. No, teraz podpalała się, oddaliłem, bo to jest troszeczkę ryzykowne, powiem ci. Podejdziemy, widzowie, od boku. Będziemy widzieć.
O kurde, przestajesz padać!
No niestety leciutko pada deszczyk i tym jest problem nasz. Nas już dość, że jest zimna wolą, to jeszcze nie raz trochę coś.
Mam pomysł.
No.
Mam pomysł, chodźcie.
Biegniemy, widzowie, że nasz... O proszę, widzowie, co się dzieje? Wreszcie się
Poszło.
Oddal się, FNAFik. Możecie widzieć, no szału to nie robi niestety. Ale FNAFik jeszcze bardziej to podpala. Mogę się na chodniku podpalić FNAFik, byłoby bezpieczniej. Rzuć to na chodnik. Prawda wypada, chodź FNAFik, chyba to wrzucimy do kałuży i...
Idziemy wrzucić do kałuży, widzowie.
Tak wygląda.
Nieudany test. Jutro będzie lepiej, bo po pierwsze weźmiemy moją zapalniczkę, która jest dużo mocniejsza, po drugie wsypiemy więcej zapałek i po drugie jutro już nie będzie pewnie takiej wilgoci.
Jutro, słuchajcie, zrobimy po drugie. I słuchajcie,
Dość, że u nas jest na minusie, jest leciutki wiatr, jeszcze leciutko pada. No nie wiedzieliśmy, czy są aż tak słabe, no a teraz Nafik daj, ja to wrzucę. Pokażemy wam jak... A, no lepiej do studzienki wrzucić, wrzucone. My z Nafikiem wracamy do domu.
jutro zrobimy petardę, która będzie większa, no i
Nafik daj.
lepszy efekt, a tak to
Dobra. No to.
tyle. Trzymajcie się. Cześć, czołem.
Dawaj. Pa, pa.
Nara.